Cześć, jestem Kamil i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinek sprzętowy i mam dzisiaj dla Was słuchawki bezprzewodowe marki Redmi Buds Lite trójka, trzecia edycja tych słuchawek. Sam jestem ciekaw, jak one wypadną. Będę je testował przez dłuższy czas, około dwóch tygodni, także też w tym filmie dam Wam relację, ale na początek zajmijmy się openingiem tych oto przepięknych słuchawek. Słuchawki zakupiłem na sklepie internetowym, dałem siedemdziesiąt pięć złotych. Jest to jedna z najniższych cen, jakie można było spotkać przez ostatnie dwa miesiące. Normalnie te słuchawki kosztują w okolicach stu złotych, dziewięćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, różnie to jest naprawdę, rozstrzał jest dość duży, ale często można je dostać właśnie na promocjach, więc warto poszukać. Mi głównie zależało na tym, żeby to były dość tanie słuchawki, no i przede wszystkim bezprzewodowe. Samo opakowanie tych słuchawek prezentuje się naprawdę fajnie. Tutaj mamy duże logo Buds Lite trójka, pięknie się mieni, ładny kolor i też oczywiście sam kartonik też pięknie wygląda. Z tyłu mamy niezbędne informacje, takie jak mm, dziesięć metrów mają według producenta zasięgu te słuchawki, wejście pięć woltów, pięćdziesiąt miliamperów. Mamy tutaj Bluetootha pięć dwa, trzysta piętnaście miliamperogodzin. Jak na słuchawki, no to tak całkiem spoko. Sprawdzimy sobie też, ile one potrafią wytrzymać. Dodatkowo dostajemy także wymienne gumeczki na uszy. Trzy pary są łącznie. Także no, powinno być całkiem spoko, więc ja zabieram się do otwierania i zobaczymy, co jest w środku. Dobra, i tak prezentuje się zawartość tego oto kartonika. Jest już nam potrzebny. Mamy taką książeczkę z instrukcją obsługi. Wszystkie najważniejsze informacje znajdziecie też tutaj oraz y, dodatkowe instrukcje i taką właściwie <laughs> skróconą instrukcję obsługi. No i tak naprawdę to będzie wszystko, co Wam jest potrzebne, aby poznać właśnie te słuchawki. Dodatkowo mamy jeszcze wymienne gumeczki. Domyślnie są M-ki założone, tu jeszcze możemy L-ki sobie wymienić, jeśli mamy większe kanały uszne i te, które są domyślnie z, w zestawie, nam nie będą pasować. No ale to jest mniej ważne. Najważniejsze jest to, co znajduje się w tym malutkim czarnym etui. Powiem Wam, że świetnie, zgrabnie to wygląda. Tutaj już widać, że jest gniazdo ładowania U S B typu C. Jak możecie się pewnie domyśleć, w zestawie nie było ładowarki, także o to musimy się zatroszczyć sami i też ważne, żeby dobrać odpowiednie parametry ładowania. Yy, dobra, o, widzę, że to już jest taki fajny klipsik.
Fajnie to działa. No i tutaj mamy nasze słuchaweczki. Słuchaweczki naprawdę fajnie się prezentują. To jest wszystko namagnesowane. Pozwólcie, że wyciągnę. Tak prezentuje się zawartość tego etui. Tutaj są takie dwa złącza i ładujemy oczywiście wkładając urządzenia tutaj. A jak wyglądają same słuchaweczki? No, są naprawdę malutkie, nie zajmują dużo miejsca. Ja już je testowałem oczywiście i przymierzałem je przed chwilą, no i na mnie pasują idealnie. Nie ciążą, za chwilkę też je sobie zważymy. No i tutaj tak naprawdę mamy dotykowy obszar, bo to nie jest ekranik. Możemy za pomocą tych słuchawek na przykład odbierać rozmowy głosowe. Są one też oznaczone. Jest to oznaczenie L i R i w jednym z tych dokładnie. Także warto, żebyście przed włożeniem zerknęli, która słuchawka jest lewa, a która jest prawa. Odbieramy połączenia klikając dwukrotnie w samą słuchawkę, obojętnie czy to jest lewa, czy prawa. Tak samo też się kończy połączenie. Można tymi gestami sterować muzyką, odpalać kolejny kawałek z tracklisty, na przykład jeśli mamy na aplikacji. Także wszystko to znajdziecie też w instrukcji, jak dokładnie się tym steruje. Ja najczęściej tak korzystam właśnie z przycisków odbierania i kończenia rozmowy telefonicznej, no i oczywiście zatrzymywania muzyki, kiedy sobie raz tutaj kliknę. Jak te słuchawki leżą w uchu? No, dla mnie leżą rewelacyjnie. Miałem do porównania troszeczkę droższe słuchawki z wyższej półki cenowej i te absolutnie nie odbiegają jakościowo. Jeśli chodzi o jakość dźwięku teraz, no to jest zupełnie inna sprawa. Oczywiście w tej cenie nie dostaniemy super najwyższej półki, jeśli chodzi o jakość dźwięku. Dla wszystkich audiofili no to będzie za mało. Tu już wjeżdżają grube słuchawki za grube tysiące, a no nie słuchawki do stu złotych, także no ciężko to by było porównywać. Ale dla przeciętnego użytkownika, który raz na jakiś czas chce te słuchawki sobie przetestować, moim zdaniem jakość jest absolutnie wystarczająca. Tym bardziej jeśli szukamy słuchawek na trening i liczymy się z tym, że te słuchawki mogą zostać zniszczone lub zgubione, no to moim zdaniem lepiej na początek skorzystać z takich słuchaweczek, nawet jak się zepsują, no to nie będzie duża strata. Z ciekawości chciałem sprawdzić, jak one wypadają wagowo, czy razem ważą tyle samo. Mam tutaj wagę jubilerską. Spróbujemy sobie najpierw zważyć słuchawkę prawą.
I waży ona dokładnie cztery gramy. No, piękna dokładność. Co do setnej grama. I druga słuchawka cztery przecinek zero dwa, czyli minimalnie więcej. No to jest, o, widzicie, cztery zero jeden. Powiem Wam, że no, tego się nie spodziewałem, że aż taka dokładność będzie. Czterogramowe słuchawki. Także nie obciążają one zbytnio uszu i co najważniejsze, są komfortowe w noszeniu. <clears throat> Jak wypada sam proces ładowania? Tutaj zależy też dużo od ładowarki, którą macie. Ja na mojej standardowej ładowarce dwuamperowej ładuję to około pół godziny do godziny, to jest maksymalnie ze stanu całkowicie rozładowanego. <clears throat> A jeśli chodzi o słuchanie, no to u mnie cały dzień wytrzymują takiego bardzo mocnego użytkowania. Nie wiem jak u innych. No na to użytkowanie ma bardzo duży wpływ głośność, temperatura otoczenia na przykład. No wiadomo, no tu nie mamy dużej baterii, to nie może nam grać w nieskończoność, ale i tak nie jest źle. Dla mm, takiego użytkowania jedna godzina treningu na przykład, no to myślę, że nie odczujecie tego częstego ładowania. Podsumowując, słuchawki Buds trójka Lite, jak dla mnie dziewięć na dziesięć. Jeśli chodzi o jakość, w kategorii jakość cena dziesięć na dziesięć. Nie wiem, czy jest coś lepszego. Jeśli tak, to dajcie mi znać w komentarzach, chętnie je przetestuję. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i do zobaczenia. Cześć!